Cześć wszystkim! Miejsce, z którego nagrywam, może wskazywać na to, że będzie to filmik haul lumpeksowy. Nie, moi drodzy, nawet teraz, kiedy do Was mówię, to się dzieje. Tak, w całej Polsce trwa promocja minus czterdzieści dziewięć procent w Rossmannie. Zdaję sobie sprawę z tego, że to odbywa się etapami, ja może obudziłam się zbyt późno, ale teraz czas pozwala mi na to, żeby ruszyć do Rossmanna. I mm, może jestem ostatnią youtuberką, bo gdzieś oglądałam filmiki, co dziewczyny kupiły, na co się zdecydowały. Ja chciałabym ugryźć ten temat troszeczkę z innej strony, bo ważne też jest przygotowanie, no to jak ważne wydarzenie w życiu każdej kobiety, kolorówka, minus czterdzieści dziewięć procent, przecież to jest jak miód na nasze serce. Moje drogie, więc ja tutaj chcę zdradzić Wam swoje sekrety, bo y, tymi sekretami z Wami zawsze chcę się właśnie dzielić, jak ja przygotowuję się jak na takie ważne wydarzenie. Moi drodzy, zacznę od samego początku, od samego mojego outfitu. Pomyślałam sobie, że dobrym rozwiązaniem będzie przywdziać gdzieś jakieś barwy, na przykład khaki, moro, wojenne, ale ubrałam sukieneczkę dla niepoznaki, bo też chcę innych kupujących na przykład ym, wprowadzić się w delikatny błąd, prawda, że wchodzę, o, ojejku, to jest wyprzedaż minus czterdzieści dziewięć procent, <laughs> haha, nie wiedziałam, prawda? Więc tak naprawdę chcę wyglądać w sumie bardzo delikatnie, ale co kryje się pod tą sukienusią? Moi drodzy, ja ruszam trochę wcześniej, mimo że do tego Rossmanna mam niedaleko, chcę być tam jako pierwsza, więc pod tą sukieneczką kryją się nie stringi, bo nie ubrałabym stringów i na przykład jeansów biodrówek, bo jak wiecie, szafy w Rossmannie są od góry do dołu, więc ja teraz tutaj Wam zaprezentuję, że mogę, prawda, schylać się w tej kiecce, nic nie widać, co nie chcę tutaj, prawda, pokazywać skarbonki, więc ubranie musi być przede wszystkim, moi drodzy, wygodne. I właśnie ciepłe, czyli mam na sobie ciepłe rajstopy, ciepłą kieckę i jaką kurtkę ze sobą zabieram. Też właśnie zdecydowałam się tutaj nie ubierać żadnej krótkiej, nie krępującej ruchów, bo nie wiem, czy zdążę, prawda, rozsunąć kurtkę po y, otwarciu sklepu do y, dotarcia do szaf kolorowych, ponieważ one u nas są na końcu sklepu, więc to jest kurtka, gdzie czuję te ruchy delikatnie, swobodnie przy zapiętej, jak i rozpiętej kurtce. Przede wszystkim, o czym też należy pamiętać, to to, żeby ta kurtka miała kaptur, bo nie wiem, może spotkać mnie taka sytuacja jak opady deszczu, a nie chcę mieć ze sobą parasola, bo chcę, żeby moje dłonie były wolne właśnie, prawda, czyli żeby tutaj wszystko, prawda, można było sobie swobodnie sięgać. Oczywiście na ręku mam zegarek, ponieważ nie chcę za często sięgać po telefon, chcę wiedzieć, kiedy wybije godzina zero, żeby móc już ruszyć, prawda, od drzwi do szaf kolorowych. Moi drodzy, przechodzę do obuwia. No teraz mam na sobie oczywiście kapcie i rajstopy, ja wiem, czeka mnie zakup nowych kapci, więc ja wybrałam kalosze właśnie z tego względu, żeby Opady deszczu mnie nie zaskoczyły, ale co jest najważniejsze w takich kaloszach, moi drodzy, jest to obuwie antypoślizgowe, bo jak już wspominałam, szafy kolorowe u nas są na końcu Rossmanna, pewnie u Was też, więc przebycie tej drodze, to, to, tej drogi na płytkach może być, prawda, na szpilkach czy na jakimś obuwiu, które się ślizga, nie do przejścia, prawda, więc ja w tych kaloszach i sprawnie, i bezpiecznie tam dotrę. Moi drodzy, ściągając kurtkę, tutaj każdy będzie w szoku. Oczywiście przygotowałam sobie też tutaj telefon, mam w nim pięć giga internetu, więc jeżeli zastanie mnie taka sytuacja, że będę musiała jakiś czas poczekać przed sklepem, mogę skorzystać sobie ze stron internetowych, gdzie właśnie pokazują, jakie tam promocje jeszcze mogę napotkać, moi drodzy. I też właśnie w sytuacji, żeby mieć i wolne ręce, zdecydowałam się na plecak. Plecak jest firmy Jan Sport, czyli na pewno, skoro Jan, na pewno firma jest polska. Ten plecak mam od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedyś kupił mi go Radek do szkoły, ja wiem, mały, no, ja nie musiałam dużo książek ze sobą nosić. Moi drodzy, no nie jest to może Prada czy Louis Vuitton, ale polska firma. Moi drodzy, więc wracam do sytuacji z wolnymi rękoma. Na kurtkę plecak, prawda, i cała szafa jest moja, nic nie krępoi moich ruchów, nic nie, nie wiem, nie odciąga mojej uwagi, że tu torebka, prawda, plecak jest z tyłu. Także moim zdaniem jak najlepszy wybór. Ale teraz co w tym plecaku trzeba ze sobą zabrać, a przynajmniej co ja zabieram. Moi drodzy, więc przybliżę się teraz do Was. I teraz będzie, co mam w swoim plecaku na wyprzedaż minus czterdzieści dziewięć w Rossmannie. Jan, pozwolisz, otwieram. Tak, pierwsza rzecz, którą ze sobą zabieram, no bo wiadomo, mam rajstopy, ale nie wiem, ile może zająć mi czekanie pod Rossmannem, więc zabrałam sobie takie różowe, nie będzie widać, bardzo ciepłe skarpety, prawda, bo wiadomo, że przez nogi tracimy najwięcej ciepła, więc skarpety. Moi drodzy, kolejna rzecz, no to nasze dłonie, ja nie chcę, żeby one mi gdzieś cierpły, chcę mieć, prawda, sprawne paluszki, żeby sięgać po wszystkie te wspaniałości w szafie Rossmanna, więc rękawiczki, to też jest bardzo ważne. Kolejna rzecz też tutaj jakby odnosząca się do ubioru, zabieram ze sobą beret, prawda? Takim, na pewno będę kupowała też jakieś francuskie kosmetyki, więc, mm, prawda? Jak najbardziej, jak najbardziej ciepły, zawsze sprawdzony beret na głowie. Moi drodzy, i z tym beretem przechodzę do torby na zakupy. Tutaj torba z Wedla, mam nadzieję, że pomieści, jak coś to półpycham jeszcze w Janku, w pokieszeniach, może po prostu w ręku coś przyniosę. Dobrze, portfel, moi drodzy, portfel mały, sprawny portfelik, w którym, y, może to nie będzie gotówka Franciszka, zostaw kalosze. Karty, jednak gotówka nie, plecak z tyłu, wiecie, no jednak ja nie ufam wszystkim, więc Portfel. No i też bardzo ważna rzecz jak nawadnianie. My ostatnio dostałyśmy z Renatą od jednej z naszych widzek, o której serdecznie Ci dziękuję, kochana, wstrzeliłaś się czasowo bardzo dobrze. Jest to bidon na wodę, gdzie można tą wodę sobie filtrować, więc tak naprawdę do mojego Jana nie zmieści mi się dwa litry płynów, więc z tego powodu, że znam już niektóre ekspedientki w Rossmannie, w razie czego będę prosiła o uzupełnianie. Jeżeli spotka mnie coś takiego, że wypiję przed Rossmannem już tą wodę, no skorzystam po prostu z hydrantu i będę sobie filtrować, uzupełniać płyny, żeby siła na yy, szperanie w szafach kolorowych jak najbardziej była. Moi drodzy, więc woda. Yy, kolejna rzecz oczywiście chusteczki w razie jakiegoś tam, nie wiem, wycieku z noska. No i teraz to troszeczkę mi się tutaj wysypało, więc pozwolę sobie poprawić. Oczywiście. Większość z Was na pewno zapomina, trzeba zabrać ze sobą apteczkę. Ja tutaj jeszcze zauważyłam, że nie wzięłam plastra, no bo wiadomo, jakieś otarcia, takie rzeczy. Więc co ja ze sobą zabieram? Reni, gdyby spotkała mnie taka sytuacja zgaga, to rozprasza. Mogę wtedy na przykład zamiast różu zero dwa wziąć zero cztery i co wtedy? Więc moi kochani, Reni na zgagę. Następna rzecz, wiadomo, sprawy jelitowe, różnie to bywa, głośno się o tym nie mówi, ale węgiel to podstawa, każda z nas powinna mieć go w swojej apteczce. I ja też tutaj specjalnie na to zaopatrzyłam się, moi drodzy, w nerwosol, bo właśnie gdyby jednak była taka sytuacja, podchodzę do tej szafy po tym długim oczekiwaniu, a tej zero dwa nie ma, ja nie wiem, jak zareaguje mój układ nerwowy, więc tak naprawdę poratuje mnie tutaj nerwosol. Wiadomo, że w takiej sytuacji może przydałoby się bardziej coś na receptę, no ale dostępu nie mam, więc będę ratować tym. Najwyżej wypiję całą butelkę, moi drodzy. Co ja tutaj jeszcze mam? Solpadeina na ból głowy, prawda? Bo wtedy też możemy się rozproszyć. Ja chcę jednak, żeby te zakupy były dokonane sumiennie. Prawda, mam całą listę, lista jest w głowie, nie będę zaprzątać sobie tutaj dłoni kartką, prawda? Wszystko pamiętam, czekałam na to bardzo długo, więc pozwólcie, że tutaj z powrotem się spakuję, żeby o niczym nie zapomnieć. Beret z głowy, prawda? Français, wyglądam genialnie. Jakby ktoś się pytał, ten beret zakupiłam na ulicy Narutowicza w naszym ukochanym lumpeksie. Tak, moje drogie, we wtorek dostawa, także ja też może nie będę Janka rozpakowywała. Wiadomo, dostawa to też rzecz taka jak wyprzedaż, także to. Płyny, jakaś kanapeczka, może jakiś batonik, no może nie Anny Lewandowskiej, ale nie wiem, a może kupię sobie jakiś, nie wiem, może zrobię kanapki, może batonik, no może coś też czekoladowego, co doda mi energii. Tak naprawdę chyba wezmę sobie ze sobą jedną czekoladkę, którą też dostałam od mojej widzki. No i moi drodzy, nogi, żeby nie czuć zmęczenia. No niestety nie posiadam nic takiego jak składany taboret, ale IKEA, no po prostu to jest jednak e, wspaniała rzecz, może nie polska, ale jakże lekki, także mogę go nieść na różne sposoby, prawda? Wszyscy będą stali, nogi męczyli, potem jak ruszą, wiadomo, ja ich wyprzedzę. Dlaczego? Dlatego, że ja nie będę, moja, moi drodzy, zmęczona. Ja sobie po prostu przycupnę, Będę zerkała delikatnie spod rękawka na zegarek. Lista zakupów tu. Wszystko jest. Także moi kochani, mam nadzieję, że skorzystaliście z jakiejś mojej porady. Zdradziłam Wam tutaj swoje sekrety. Mam nadzieję, że z niektórymi z Was spotkam się na wyprzedaży, ale mimo mojej wielkiej sympatii do Was, moich widzek, muszę powiedzieć też jedno, że tam nie ma sentymentów. Porozmawiać będziemy mogły już na zewnątrz, więc jeżeli będę się delikatnie przepychać, sięgać, nie gniewajcie się, moje kochane, to jest czterdzieści dziewięć minus czterdzieści dziewięć na kolorówkę. Także tak, miłych zakupów. Mam nadzieję, że z pomysłów skorzystacie. Kciukujcie, jak filmik Wam się podobał, subskrybujcie nasz kanał, bo będzie, będzie nam ogromnie miło. Bożeż, mi się język plącze, jestem taka podekscytowana. Nie mogę się doczekać. Pa!